Witam Cię w kolejnym odcinku Joomla to proste. Ja nazywam się Marcin Równicki, a dzisiaj zajmiemy się takim tematem jak pozycje modułów w naszym szablonie. Ponieważ dużo osób mnie o to pytało, jak w łatwy sposób sobie wylistować i ułatwić sobie pracę, to Wam pokażę, w jaki sposób to zrobić, a jest to banalnie proste. Często dzieje się właśnie tak, że pracujemy sobie z szablonem i gdzieś tam mamy otwartą dokumentację, przełączamy się i gdzieś tam w tej dokumentacji jest, że moduł znajduje się w pozycji footer cztery, czy tam header dwa, a my usilnie nie wiemy, gdzie w naszym szablonie ten moduł się znajduje, a chcielibyśmy wiedzieć, żeby obrazowo sobie wyobrazić, że ten moduł będzie się znajdował akurat w tej pozycji i czy rzeczywiście w tej pozycji go chcemy mieć. Także pokażę Wam, jak sobie wyświetlić taką siatkę właśnie modułów wszystkich na naszym szablonie i to w zasadzie w każdej pozycji naszej strony. A więc zapraszam Cię serdecznie do środka.
Witam Cię ze środka, mam nadzieję, że jesteś już zalogowany do panelu administracyjnego. Przechodzimy sobie na rozszerzenia, szablony. I w tym momencie możecie tutaj zauważyć, że są takie oczka przekreślone znakiem tego, że żadnego podglądu nie ma. Aby to zmienić, a będzie nam to potrzebne, przechodzimy sobie do opcji i tutaj mamy podgląd pozycji modułów. Przełączamy sobie na włączony, zapisz i zamknij. W ten właśnie sposób mamy, że oczko nam się pojawiło i tutaj nam się ładnie świeci. No i co się stanie, jeśli klikniemy sobie w to oczko? Otóż jak klikniemy w oczko, to pojawia nam się nasz szablon, nasza strona z dostępną ilością pozycji. Wszelkie te pozycje, które są tutaj wylistowane, to są one dostępne oczywiście w szablonie. Ok, ale co by się stało, jakbyśmy sobie na przykład chcieli podejrzeć taką pozycję na przykład w artykule. No mamy tutaj artykuł, mamy tu i nie wiemy, jaka to jest pozycja. Ok, to przechodzimy sobie na pasek adresu i tutaj sobie wpisujemy znak zapytania T P równa się jeden i klikamy Enter. I oto naszym oczom ukazują się pozycje, które są przypisane właśnie do pozycji menu, gdzie jest przypisany jeden artykuł i możemy sobie zweryfikować pozycję. I w tym momencie możemy sobie zobaczyć na przykład, że mamy niewykorzystaną pozycję sidebar dwa, którą możemy sobie w tym momencie wykorzystać jak najbardziej i podpiąć jakiś moduł do tego. Także to jest bardzo przydatna i fajna opcja niż siedzenie z otwartym, z otwartą dokumentacją i śledzenie tych zmian. Pamiętamy, że oczko musi się świecić i albo sobie klikamy na oczko, a jak nie, to w adresie strony wpisujemy sobie, w tym momencie jak jesteśmy na głównej, to wpisujemy sobie index kropka P H P, tak, T P równe jeden.
I po wpisaniu w adresie mamy tutaj ładnie podgląd w szablonie naszych wszelkie, nasze wszelkie pozycje w szablonie, jakie są tylko dostępne.
Jak widzisz, podgląd pozycji modułów w szablonie nie jest taki trudny, wystarczy tylko przełączyć jedną opcję i można sobie te pozycje w szablonie listować i zobaczyć, gdzie jaki moduł można sobie umieścić. Chciałem Ci tylko przypomnieć, że dostępny jest kurs odnośnie optymalizacji ładowania stron. Jest on dostępny oczywiście w szkole Joomla Guru. Jeśli wejdziesz na szkoła kropka joomla guru kropka p l lub joomla guru kropka p l, no to oczywiście ten kurs tam znajdziesz. Kurs dotyczy stricte i wyłącznie optymalizacji stron, czyli jak zoptymalizować naszą stronę, aby ona ładowała się szybciej, ponieważ jest to ważne z punktu widzenia rankingu S E O, jak i z punktu widzenia Twojego klienta. Im strona się szybciej ładuje, tym Twoi klienci, Twoi odwiedzający będą bardziej zadowoleni. Oczywiście ja zachęcam też do odwiedzenia joomla guru kropka p l po świeżą dawkę nowych informacji odnośnie Joomla i nie tylko. Na dzisiaj to było na tyle. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Zostaw subskrypcję, zostaw lajka. Ja nazywam się Marcin Równicki i widzimy się w następnym wideo. Trzymaj się ciepło. Cześć!